Więc zacznijmy od sprężarki. Mówi się, że to ona jest sercem. Wyróżniamy... <laughs> Jakby się zostawił, stary, to bym się nawet nie zalęknął. Cześć! Widzieliście już kilka przykładowych realizacji z pompami ciepła. Oczywiście to tylko ułamek, bo na dzień dzisiejszy mamy zainstalowane ponad tysiąc pracujących urządzeń. Natomiast w tym filmie chciałbym Wam w ogóle przybliżyć zasadę działania pompy ciepła. Czemu pompy ciepła nie powinno nazywać się źródłem ciepła? I jak to jest, że to grzeje, skoro nic tam się nie pali?
No właśnie.
Nikt, nikt z Was nie myśli, że pompy ciepła to nowa technologia. Chociaż fakt, że u nas popularność zdobyły dość późno, to tak naprawdę zwykła lodówka czy klimatyzator wykorzystują tę samą metodę. Zajrzyjmy do środka jednostki, aby przybliżyć Wam zasadę działania. Więc zacznijmy od sprężarki. Mówi się, że to ona jest sercem całego urządzenia i trudno się z tym stwierdzeniem nie zgodzić. To właśnie sprężarka poprzez sprężanie podnosi ciśnienie w obiegu chłodniczym. A jak wiemy, ze wzrostem ciśnienia idzie wzrost temperatury. Czynnik chłodniczy w postaci pary natrafia na sprężarkę, która znacznie podnosi właśnie jego ciśnienie oraz temperaturę. Wyróżniamy wiele rodzajów sprężarek: inwerterowe, on-offy, podwójnie rotacyjne czy te typu scroll, ale jest to temat na oddzielny odcinek. No więc, co się dzieje z gorącym czynnikiem, który wychodzi już ze sprężarki? Trafia na kolejny element zwany skraplaczem. Skraplacz to rodzaj wymiennika. Tutaj ciepło z czynnika chłodniczego jest przekazywane już do wody płynącej w naszej instalacji. Najprościej mówiąc, z jednej strony skraplacza wchodzi nam gorący czynnik chłodniczy, a po przeciwnej jego stronie wypływa ogrzana przez niego woda. Dlaczego stoję przy jednostce wewnętrznej? Ponieważ w pompach typu split, takiej jak ta, element ten jest w środku. Natomiast w pompach typu monoblok znajduje się on już w jednostce zewnętrznej. Nazwa skraplacz również jest nieprzypadkowa, ponieważ następuje tutaj skraplanie, czyli zmiana stanu skupienia czynnika chłodniczego z postaci gazowej na ciekłą. Co dalej? No cóż, jak to mówią w przyrodzie, nic nie ginie. Skoro czynnik chłodniczy ogrzał nam wodę w skraplaczu, to sam część tej energii musiał utracić, więc się ostudził. Zatem wraca on razem z nami z powrotem do jednostki zewnętrznej. Ostudzony do pewnego stopnia czynnik wraca do jednostki zewnętrznej, natomiast nadal pozostaje pod wysokim ciśnieniem. W takiej postaci nie może trafić znów do sprężarki, więc natrafia na kolejny ważny element, jakim jest zawór rozprężny. Jak sama nazwa wskazuje, odpowiada on za rozprężenie czynnika chłodniczego. To tutaj właśnie następuje drastyczne obniżenie ciśnienia do parametrów, które pozwolą mu całkowicie odparować na kolejnym elemencie. A tym kolejnym elementem jest parownik. To tutaj następuje odparowanie. Dlaczego czynnik musi odparować? Ano między innymi dlatego, że gdyby trafił nam w postaci cieczy na sprężarkę, mógłby doprowadzić do jej totalnego zniszczenia. Upraszczając, to tutaj czynnik chłodniczy ponownie zmienia swój stan skupienia z ciekłego na gazowy. Parownik pełni jeszcze jedną bardzo ważną rolę. To właśnie tutaj czynnik przechodzący przez parownik odbiera ciepło z otoczenia, w naszym przypadku powietrza, po czym znów trafia na sprężarkę. I tak w kółko i w kółko. Tak wygląda obieg czynnika chłodniczego w pompie ciepła.
A za pomocą świecy dymnej postaramy Wam się w prosty sposób zobrazować, jak odbierane jest ciepło z powietrza. Pobierane od tyłu jednostki powietrze ma temperaturę około dwudziestu trzech stopni Celsjusza, natomiast to wydmuchiwane ma raptem kilka stopni. Ta różnica to energia, którą przekazujemy do naszej instalacji. Niemała jest też objętość tego, ponieważ jest to około sześciu tysięcy metrów sześciennych powietrza na godzinę. To niemal tyle, ile mieści się w kilku salach gimnastycznych. Czy gdziekolwiek w tym etapie pompa produkuje ciepło?
Nie.
No właśnie nie, więc de facto nie powinniśmy nazywać jej źródłem ciepła. Ona tylko przenosi ciepło z punktu A do punktu B, między parownikiem a skraplaczem. Stąd też właśnie nazwa pompa, od przenoszenia energii.
A, taka zamiana.
Oczywiście są to najważniejsze, ale nie jedyne elementy w pompie ciepła. Mamy jeszcze przecież całą armaturę hydrauliczną, automatykę sterującą, presostaty ciśnienia, czujniki czy chociażby zawór czterodrożny. W pompach powietrznych jest również silnik wraz z wentylatorem. Mam nadzieję, że w ten prosty sposób przybliżyłem Wam zasadę działania pompy ciepła. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, zapraszamy Was do subskrybowania oraz lajkowania naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym materiale.